To jest słupek prawy, tylni. Patrzcie, jaką mam latarkę. Przy latarce to robię, bo ciemno już na zewnątrz, że nic nie widać. Z dalsza może coś pokażę. E, tutaj jest na pas. E, pas jest tutaj. I tutaj to ciąłem. O, czekajcie, może to tak będzie lepiej widać. O, tu jest słupek. Ja już to sobie wyciąłem, bo nie mam jak tego trzymać. I to wyciągam. O, mniej więcej tyle tej wykładziny jest. Tu trzeba uważać na to, aby nie, nie uszkodzić poduszki. Przypuszczam, że to jest to białe. O tamto, co tam jest. Może jakoś to tak pokażę, ale... O, takie białe to tam jest w środku. Przypuszczam, że to jest jakaś tam poduszka, kurtyna czy coś takiego. No, a tu są te uchwyty. Uchwycik jest. Czyli sądzę, że to dobrze wyciąłem. Eee, co jeszcze? Eee, w instrukcji eee, do S-Maxa, to jest z tymi zaślepkami, producent podaje, żeby ten słupek ściągnąć, czyli airbag, zaślepkę zdjąć. Ściągnąć tutaj jest mocowanie pasa, odkręcić go i ściągnąć, o tutaj tak może poświecę, to będzie lepiej widać, o to ściągnąć. To się jakoś tam odczepia, nie wiem, tu są jakieś zaślepki, coś takiego. No to się to ściąga. I taką matę jak o ta. Może tu jakoś to będzie widać, się to wkłada tą matę. O. E, tą matę wciska się tu. O tak. I tnie się tam. Ale ona jest pod spodem, nie? Pod tą podsufitkę. I tniesz to. I w ten sposób chronisz tą poduszkę, żeby jej nie obciąć. No ale jak to się tak zrobi delikatnie, no to krótkim nożem. Tu w instrukcji jest dwa centymetry, ja użyłem może takiego e, centymetr, e, o taki, taki pół centymetra, coś takiego, byle tylko, tylko to przeciąć. E, no i, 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 i nie dostać do tej kurtyny. E, no. A reszta idzie tak samo. Tutaj szablon e, miałem, bo to był oryginalny, więc szablon jeszcze wam pokażę, jak ja to zrobiłem.
Szablon sobie tu ułożyłem. O. Tu przykleję go jeszcze na chwilę. No, mniej więcej tak, nie? E, mniej więcej w ten sposób. E, on tutaj ma przylegać, nie? Tak jak tu piszę w instrukcji tutaj. E, I ta dziura jest. No, wygląda, że, że jest tak wycięta idealnie. No, to chyba tyle. E, jeśli wam w czymś pomogłem, to super. Reszta otworów, no to tak samo tnie się. Ja będę tylko z tyłu ciął, bo mi jest to potrzebne na siatkę dla psa. Na psa, żeby mi tutaj nie przechodził do przodu. I, i drugi otwór, który będzie tu. On będzie gdzieś chyba tu. O, mniej więcej tutaj, w tym miejscu, o tu. O tak, dokładnie. Gdzieś tutaj to będzie. No, no to, to tak go tutaj może jeszcze nakręcę wam, jak ja to zrobię. Drugi, to będziecie widzieli, w którym miejscu jest dokładnie. Okej. To na razie tyle.